Ja stoję dzisiaj Ja
Ja jestem A ja Ronaldo! Ronaldo, wystaw się bardziej! Podaj!
Podaj!
Do domu!
Jeszcze piętnaście minut!
Nie dzisiaj! O, dobra.
Pa!
Wiktor, już siódma.
O, moja mama też muszę spadać.
To ja też. Pa! Pa! Widzimy się jutro. Dobrze, pa!
Janek nie ma rodziców, którzy zawołają go do domu, ale w S O S Wiosce Dziecięcej może znaleźć dom i zastępczą rodzinę S O S. Pomóż i zostań rodzicem S O S.
A jeśli boisz się, że sobie nie dasz rady, to dobrze, bo to znaczy, że sobie dasz.